Wybory prezydenckie, wybory, które były przeprowadzone w skrajnie nierównych warunkach, kiedy to partia, która wspierała głównego kontrkandydata wobec obozu rządowego, wobec kandydata obozu rządowego, została pozbawiona środków. Ten kandydat miał wsparcie z różnych stron, także z zewnątrz, to jest skądinąd nielegalne, chociaż dzisiaj to już nie ma znaczenia. Stosowano metody dyfamacyjne, odrażające, wszelkiego rodzaju chwyty, które nie powinny mieć miejsca w trakcie wyborów w demokratycznym kraju, ale mamy przecież demokrację walczącą. I ona pokazywała tutaj swoje zęby. No ale mimo wszystko nasz kandydat wygrał te wybory. Kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, bezpartyjny kandydat, ale wspierany z całą mocą przez Prawo i Sprawiedliwość, te wybory wygrał. Można zapytać, dlaczego tak się stało? Dlaczego mimo tej ogromnej nierównowagi sił także w mediach na korzyść kandydata obozu rządowego ten wynik jest taki, jaki jest i dlaczego pan Karol Nawrocki, dziś in spe, właściwie już można powiedzieć coś więcej, to jest już wybrany prezydent Rzeczypospolitej, chociaż jeszcze nie zaprzysiężony, zwyciężył. No, po pierwsze, ta władza, która dzisiaj jest u steru, nie dotrzyma obietnic. Ale to może nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mamy bardzo silny wzrost cen. Społeczeństwo jest słusznie bardzo zaniepokojone spadkiem bezpieczeństwa, przynajmniej zapowiedzią działań, mówię to o imigracji, nielegalnej imigracji, nielegalnych imigrantach, którzy mają być przesyłani, już są przesyłani do Polski. To jest obawa przed właśnie ogromnym spadkiem poczucia bezpieczeństwa, przed życiem zupełnie innym niż dotychczas było życie w naszym kraju. To jest także sprawa być może mniej ważna dla przeciętnego obywatela, ale na pewno dostrzegana spadku naszego bezpieczeństwa zewnętrznego. To jest kwestia zatrzymania rozwoju armii, zatrzymania realizacji kontraktów, które miały tej armii służyć. To jest sprawa także naszego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, no, który jest podstawą naszego systemu bezpieczeństwa, obok sił własnych oczywiście. Kto się nie broni, ten Nie będzie przez nikogo broniony, o tym zawsze pamiętamy, ale ten sojusz jest dla nas bardzo ważny, a ta władza w gruncie rzeczy go podważała. No i jest także sprawa uderzenia w naszą wolność, także wolność słowa i planów, bardzo już dzisiaj konkretnych uderzenia w naszą suwerenność. To było różnie odbierane przez różne grupy społeczne, ale łącznie rzecz biorąc to się złożyło na coś, co trzeba dzisiaj określić jako czerwona kartka dla tego rządu. Jeszcze raz mocno to podkreślę, to jest czerwona kartka dla tego rządu w warunkach demokracji, a demokracja walcząca przegrała, trzeba to jasno powiedzieć. To jest klęska demokracji walczącej. Taki rząd powinien po prostu odejść. Przypomnę bardzo nieodległą w czasie sytuację w Rumunii. Tam premier, który był z partii, której kandydat już w pierwszej turze odpadł, po prostu podał się do dymisji. Tutaj co prawda była druga tura, ale mimo wszystko sytuacja jest całkowicie porównywalna i analogiczna w tym sensie, że dająca podstawy do tego samego rodzaju wniosku. Bo pamiętajcie Państwo, że demokracja to jest system ustanowiony przez prawo, przez konstytucję i inne akty normatywne, szczególnie te rangi ustawy, ale to jest także zespół pewnych norm pozaprawnych, które powinny być przestrzegane. I właśnie te normy wskazują na konieczność podjęcia takiej decyzji. Ale na taką konieczność wskazuje także to wszystko, o czym mówiłem, ta skrajna nieporadność tego rządu, łamanie praworządności, łamanie konstytucji, doprowadzanie do niezwykle ostrego napięcia społecznego. Potrzebujemy dzisiaj, proszę Państwa, zupełnie innego rozwiązania. I proponujemy takie rozwiązanie. Takim rozwiązaniem jest rząd techniczny. Rząd, który będzie, podobnie jak prezydent, bezpartyjny, ale to nie oznacza, że podobnie jak prezydent, tak intensywnie wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Szef tego rządu musi być wyłoniony w rozmowach z tymi wszystkimi, którzy by byli gotowi taki pomysł poprzeć, tego rodzaju projekt poprzeć. I to nie musiał być człowiek, który ma z nami jakieś związki. A poszczególnymi resortami kierowaliby po prostu specjaliści od danych dziedzin naszego życia społecznego.
Bo jeżeli taki rząd nie powstanie, to z całą pewnością będziemy mieli do czynienia z kontynuacją władzy bardzo, ale to bardzo niesprawnej w tym wymiarze merytorycznym, a poza tym z kontynuacją tego niszczącego Polskę konfliktu. Konfliktu, który został przed laty wymyślony, mówił o tym Jan Rokita, przez Donalda Tuska, czy być może jego doradców, i który właściwie przez cały czas trwa i bardzo, ale to bardzo naszej ojczyźnie szkodzi. Oczywiście w 27 roku wyborcy zdecydują, kto ma rządzić i my zrobimy wszystko, żeby tą partią rządzącą było Prawo i Sprawiedliwość. Ale w tej chwili proponujemy, jeszcze raz to podkreślam, rząd apolityczny, techniczny, uspokojenie w Polsce, uspokojenie nastrojów, doprowadzenie do poprawy sytuacji właściwie we wszystkich aspektach, ważnych aspektach naszego życia społecznego, a także jeżeli chodzi o naszą sytuację międzynarodową i naszą siłę, w szczególności siłę militarną. Największym problemem, który trzeba załatwiać od razu, jest kwestia kryzysu finansów publicznych. Ten rząd sobie z tym już kompletnie nie daje rady i tutaj są naprawdę potrzebne rządy ludzi, którzy się na tym znają, potrafią w tych kwestiach decydować, potrafią zatrzymać ten odpływ pieniędzy z systemu podatkowego i ściągania innych danin publicznych, potrafią też rozwiązać inne problemy związane z tym narastającym, wielkim i bardzo groźnym dla naszej przyszłości deficytem. I stąd apel do wszystkich sił, podkreślam, wszystkich sił politycznych kraju o to, żeby podjąć rozmowy właśnie w tym kierunku. Jestem przekonany, że ze strony prezydenta elekta będziemy mieli poparcie dla takiego przedsięwzięcia i sądzę, że nic nie ryzykuję, mówiąc, że podobne poparcie będzie ze strony także urzędującego prezydenta. Także wielkie siły stoją za tego rodzaju przedsięwzięciem. Jest tylko pytanie o to, czy ci, którzy dzisiaj są przy władzy, chcą kontynuować w istocie wewnętrzną wojnę i jednocześnie skrajnie nieporadnie rządzić, czy też chcą zrobić coś, co będzie służyło Polsce, ale na dłuższą metę pewnie będzie służyło także ich formacji politycznej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Szanowni państwo, na tym kończymy oświadczenie prasowe pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo dziękuję. Dobranoc.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.